Witam wszystkich w miarę możliwie serdecznie w grze Raji, An Ancient Epic, czyli grze zrobionej przez indyjskie studio, traktującej o indyjskiej kulturze w takiej, wiadomo, indyjskiej stylistyce i przybliżającej nam nie tylko mitologię i legendy, ale także hinduizm jako religię. To jest ciekawe. To jest ciekawe, chciałbym widzieć więcej takich rzeczy, kiedy jakieś hmm, kiedy tworzone są gry, które opowiadają historię, nie uniwersalną historię dla, wiecie, dla ogólnoglobowego odbiorcy, wtedy Amerykanów, <laughs> jakąś im bliską, tylko traktującą o tym, co jest bliskie twórcom właśnie. I to mi się podoba. I właśnie Raji jest taką historią. Ogólnie historia jest o, o dziewczynie Raji, której porwano brata. Tutaj mamy, wchodzą demony, bogowie, półbogowie, walki między nimi i tak dalej. Poznajemy całą historię, wiadomo, nie będę spoilerował. Jest bardzo ciekawa. Po drodze poznajemy też tak jakby przybliżona jest nam mitologia i legend różnego rodzaju. Ale czym ogólnie jest gra? Gra jest takim... Trochę jest tutaj walki, trochę jest tutaj skakania, parę znajdzie się też łamigłówek do rozwiązania. Takiego po trochu, ale nic tak do końca nie dominuje. Hmm. Walki jest chyba najwięcej. No dobrze. Ja gram akurat na klawiaturze i myszce, no bo jestem pececiarzem, wiadomo, ale można grać na, na padzie, to nawet wydaje mi się wygodniejsze, bo gra ma takie, wiecie, konsolowe naleciałości, czyli między innymi jeden przycisk do więcej się czynności. O, tutaj jest ukryte coś. Dobra. Podoba mi się yy, to minimalistyczne, o, minimalistyczne podejście do interfejsu. Na przykład H P nam się pojawia dopiero pod postacią. Nie jest widoczny na przykład cały czas. Kamera jest... Nie możemy kontrolować, jest sztywnie ustawiona. Momencik.
मिल गया, वो गोलू था। असुरों को वो क्यों चाहिए?
Ups.
इन जीवों ने अंधेरे के मंडल को बुलाया, जो एक जगह से दूसरी जगह जाने का जरिया था। Raji उन्हें रोकने के लिए भागी, लेकिन असुरों के मुखिया ने उसका रास्ता रोक दिया और अचानक गोलू गायब हो गया।
एक मत छोड़ो, मैं तुम्हें कुचल।
तुमने गोलू के साथ क्या किया?
Dobra, chyba istnieje optymalna odległość od niego.
मेहनत करना बेकार है।
Dobra.
मरो शैतान!
No! Jednak nie. No. <laughs> Wow! Wow!
तुम्हारी हिम्मत कैसी
Hmm, odbija się od niego. Hmm. Dobra. Chyba o co chodzi. A! Zmienić broń w sumie. Moment.
मेरा सामना करो, सीधे वार करो।
Nie! Za wcześnie unik. Dawaj go! Dawaj go, dziewczyno. Uuu! Udało się! Ta, to totalnie za pierwszym razem.
असुर हार गया। बच्चे Raji को धन्यवाद करने के लिए भागे, लेकिन अंधेरों के मंडल की वजह से गुफा कमजोर हो गई थी। शायद Raji मरने वाली थी, शायद वो हार गई थी। और तभी रहस्यवादी आए। उन्होंने Raji का शरीर उठाया और बहा दिया। जैसे Raji बह रही थी, उसे दिखाई दिया। उसके भाई के साथ कौन था? वे क्या चाहते थे? वो नाव में जाग गई और उसे दूर एक नगर दिखाई दिया। पहले के महान राजाओं ने उसे बनाया था और इसके लिए अपनी जान दी थी। लेकिन अब वहां के रहने वाले दुष्ट परछाइयों के दास थे, अपनी इच्छा के खिलाफ। रक्षकों ने Raji को आशीर्वाद दिया, क्योंकि वही इन लोगों की आखिरी उम्मीद थी।
Dobra. Uff. Właśnie tak prezentuje się, o jest.
मैं कहाँ हूँ? क्या हुआ था? ओह मेरे भाई, तुम बहुत पास थे। मैं तुम्हें ढूंढ कर रहूंगी। क्या मैंने उससे कुछ ज्यादा मांग लिया?
ये तो समय ही बताएगा।
Właśnie tak prezentują się przerywniki filmowe. Bardzo klimatyczne, każdy chyba przyzna. A narracja prowadzona jest za pomocą dialogu prowadzonego przez bogów, która, w której Raji nie, nie uczestniczy. Jak to było przed chwilą pokazane. No, walki jest całkiem, no, całkiem sporo, <laughs> tak, i była czasem intensywna bardzo. Na szczęście są, są ten, są checkpointy i tak dalej. Swoją drogą, no, walka jest całkiem rozbudowana. Mimo że są, istnieją dwa ataki, ten pod lewym i pod prawym przyciskiem myszki. To istnieją też ataki po wykonaniu, po wykonaniu uniku i po, po wykonaniu akrobacji na przykład, więc tak całkiem sporo można różnego rodzaju kombinacji dodać. Dobra, dajemy. Tutaj prosta sprawa, o. Nie wiem, czy uda mi się jeszcze pokazać. Walkę pokazałem takim elegancko.
सफेद मोर, इसका क्या मतलब हो सकता है? ये कैसे प्राणी इसका पीछा कर रहे हैं?
A, to jeszcze warto by wytłumaczyć. W grze można wybrać między dwoma y, głosami, po angielsku i po hin hindu, tak? Hindu właśnie. Ja wybrałem hindu, bo wiecie, tak to jakieś klimatyczniej. Zresztą i tak są napisy po angielsku, więc nie ma problemu. Jak ktoś chce pełną imersję, to to bardzo.
करोड़ द्वार।
लेकिन देखिए, सैनिक रंगदा के जादू के वश में है।
द्वार पर एक मानव है। आओ छोटी मक्खी, फंसो मेरे जाल में।
No, zamknięte z tego co widzę, dobra, elegancko. O, to ma zjechać potem, no tak. Zapomniałbym. Panowie też śpią? Chyba też. Miałem nadzieję pokazać, bo walki jest całkiem, mm, całkiem sporo i są na takich wytyczonych arenach, znaczy, że ograniczonym, mie- ograniczonym miejscu. A tutaj jest przejście, elegancko. Pan do wody pewnie, znając mnie. Nie, nie, nawet się udało.
Gdzieś tu? Hop. Udało się nawet. Dobra, elegancko. Jak to się utopiło? Liczyłem na to, że pokaże się zagadka, ale chyba nie ma, nie ma większych szans na to. Zagadek jest mało i są dość proste. Akurat. Nawet nie wiem, czy można to nazwać zagadką, to bardziej było jakby układanie puzli.
यहाँ भगवान विष्णु का मंदिर है। ये हिरण्य नगरी होगी। मैंने इस जगह की बहुत कहानियां सुनी है। <laughs> उसने आपकी प्रतिष्ठा के लिए बनाए गए नगर को पहचान लिया। क्या आप खुश नहीं हैं, भगवान विष्णु?
ये मेरा नगर था जो बेशक मेरे मंदिर के लिए बनाया गया था, लेकिन अब ये मेरा नहीं है।
No.
अब यहाँ बुरी शक्तियां वास करती है।
Aha, że poradziłem sobie z jednym, to teraz trzech od razu, tak?
के असुर
Czemu nie?
उसकी परछाई लंबी है।
तुम्हें उन्हें हराना होगा Raji.
वो आपको सुन नहीं सकती, लेकिन वो कर लेगी।
Swoją drogą tego nie dało się pokazać przy bossie i teraz chyba też się nie uda. Ale w przypadku przeciwników takich pojedynczych, kiedy mają mało... A, już mało zdrowia, można na nich wykonać finisher. No, przynajmniej na większości z nich. Dzięki którym odzyskujemy trochę, trochę zdrowia, więc taka mechanika w walce jest. I można zrobić tak przy słupie.
देखो उन्होंने मेरे नाम पर क्या बनाया, एक सुंदर समृद्ध चमत्कारों से भरा हुआ नगर। इतनी सुंदर नक्काशियां और जटिल तंत्र। ये पानी से चलने वाले चक्के, इन चक्कों से दूसरे चक्के घूमेंगे जिनसे द्वार खुलेंगे और वजन उठेंगे।
O!
Jeszcze zapomniałem, że to są ultimate'y. <laughs> Mamy specjalne ciosy.
जलासुर, जल के असुर, रंगदा के कल पुर्जों वाले सेवक हैं।
O!
संभल कर, संभल कर Raji, उनकी दृष्टि से बचो।
O! Finisher. Widowiskowy <laughs> nawet. Wow.
मोर, ये चिल्ला रहा है। क्या उसे चोट लगी है?
Trzeba sobie powiedzieć szczerze, że wizualnie robi wrażenie. Kolejna walka, pięknie. Zostawcie mnie! Tak jak mówiłem, o, przy akrobacji nowe ciosy. Po uniku nowy cios. Przy akrobacji, więc można... Dodatkowo mamy różne rodzaje broni, które odblokujemy w trakcie rozgrywki, więc... A i co warto dodać, w grze jest drzewko rozwoju właściwie. Mamy broń, możemy dodać zwane punkty i dodajemy do specjalnych zdolności. Tu akurat mamy dwa punkty w stunowanie przeciwników. Więc jest także rozwój, jakiś, jakaś forma rozwoju. Całkiem spoko.
याद है देवी दुर्गा, मेरे मंदिर में क्या है?
बिल्कुल, ये उसे दूसरा अवसर देगा। लेकिन ये रास्ता बंद है।
Hmm.
देखिए, रक्षक नदियां उफान पर हैं।
उन्हें शांत करने के तरीके भी हैं। उसे कल पुर्जों के बारे में क्या पता होगा?
ये लड़की बहुत होशियार है, वो रास्ता ढूंढ लेगी।
Liczyłem jeszcze na zagadkę, ale chyba nie. No i muzyka elegancko.
हिरण्य के महारथी हिरण्य रक्षक, वे परेशान हैं, कुछ तो गलत हुआ है।
Na raz? Na raz. Na raz, dawaj.
रंगदा ने मछलियां भी भ्रष्ट।
Na dwa jednak. <laughs> Jednak na dwa. Szkoda, że jak się przerwie bóstwom rozmowę, to nie kontynuują. A jest jednak zagadka, udało się odnaleźć. Mówię, to nie jest zagadka, to jest układanie puzli. Mamy taki wzór i możemy, musimy ułożyć. No akurat się... No. W tym przypadku prosty. Nie w tę stronę.
लेकिन हमारा क्या दीदी? हमारे माता पिता क्यों नहीं हैं? मेरे प्यारे भाई, वे वहाँ हैं, तारों के बीच।
To wspomnienie o bratu. No, jeszcze jedna walka i... Zosta- Proszę mi zostawić. Proszę mi zostawić. Masakra. Nie no, że nie tak podczas finishera. Nie cierpię tej małpy, naprawdę. Dobra, wykończona. Na tej nierównej walce pasowałoby zaprzestać już. Dobra, jeszcze pamiętam, się biega po ścianach. <laughs> Tak czy inaczej, to chyba wszystko. Całe Raji The Ancient Epic. Bardzo ciekawa gra, zwłaszcza jeśli chodzi o stylistykę i tematykę. Na pewno warta sprawdzenia gra. Walki bywaga, bywa, bywają wymagające, tak? Ja, co prawda, przeszedłem bossa za pierwszym razem.
Naprawdę, totalnie nie kłamię. <laughs> Nie, ale walki bywają wymagające, więc to trzeba mieć trochę wprawy tutaj. Chociaż można oczywiście rozpocząć grę na łatwiejszym poziomie trudności i raczyć się głównie mm, historią. Tak czy inaczej, z mojej strony to chyba wszystko. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. I muzyka.